Nazywam się Beata Więcek, mam trzydzieści siedem lat, mieszkam w Niestachowie.
Proszę Panią, zgłosiła się Pani do naszej akcji, bo jak rozumiem, chce Pani schudnąć, ale nie tylko. Skąd Pani się o tej akcji dowiedziała?
Z Echa oczywiście.
Z Echa, to znaczy z gazety, czy może z internetu?
Z, z gazety, tak.
Z gazety. Codziennie Pani czyta, czy to był przypadek, ktoś Pani podpowiedział?
Nie, czytam co piątek na pewno i zdarza mi się, że w tygodniu też.
Proszę powiedzieć, kiedy Pani się już o tym dowiedziała, czy to od razu pomyślała sobie Pani, tak, ja chcę w tym wziąć udział, czy trzeba to jednak było przemyśleć, a może jednak nie, czy były jakieś opory?
Chciałam wziąć udział, ale nie wierzyłam, że może mi się udać.
Czyli jakie było pierwsze wrażenie, jak otrzymała Pani telefon, że przez to pierwsze sito Pani przebrnęła?
No, fajne. Rozpłakałam się.
Rozpłakała się Pani z radości. A jak rodzina, jaka reakcja? Czy wiedzieli, czy to miała być niespodzianka?
Znaczy mąż wiedział, ale nie wierzył, że pewnie mi się nie uda.
Ale teraz się udało, więc rozumiem, że będzie wspierał.
Już jest wiadomo. No chyba tak.
Jak wobec tego będą wyglądały posiłki Państwa? Czy mąż też będzie się odchudzał, czy nie musi? Czy będzie Pani na dwie ręce gotować?
Nie musi, jest szczupły. Nie, zobaczy. Pewnie na dwie ręce.
A czy był na przykład byłby gotów też przejść na takie zdrowe żywienie, co nie znaczy, że musi się odchudzać?
Nie wiem. Może.
Dobrze, to jeszcze proszę powiedzieć, czy jest Pani, ma Pani w sobie to takie samozaparcie i tą świadomość, że to jest zmiana w ogóle trybu życia, że to nie tylko te sto dni, jeżeli Pani weźmie udział, tylko że to już tak po prostu ma być cały czas inaczej.
Nigdy właśnie nie mogłam sama wytrwać. Teraz może pod, pod kontrolą. Może by mi się udało.
Bo idea naszej akcji jest taka, że nie tyle, żeby odchudzić przez te trzy miesiące, prawda, osoby, które się zgłosiły, tylko żeby one zmieniły w ogóle mentalność. I teraz pytanie właśnie, czy te trzy miesiące ma Pani taką nadzieję, że właśnie utrzyma Pani później dalej ten nowy sposób bycia?
No, mam nadzieję.